No i szanowne Państwo, tym sposobem dotarliśmy do kresu naszej pielgrzymki. Przed naszymi oczyma maluje się piękny obraz zakończenia rurociągu, zakończenia lewara. A to, co jest na górze, te cztery głowice, te cztery głowice służą odpowietrzaniu rurociągu, bo oczywiście by, by wytworzyć próżnię, konieczne jest odprowadzenie powietrza. Na dole znajduje się studnia wylotowa i stąd woda wylatuje do potoku Wilczańskiego, a tam trochę dalej za tymi drzewami jest przepompownia, z której to woda z kolei jest transportowana do Zalanego, a Zalane, jak wiemy, ma zarówno możliwość zrzutu wody do Bierawki, jak również z Zalanego pobierana jest woda do celów technologicznych na potrzeby naszej kopalni.